Cześć, witam dzisiaj wszystkich na moim kanale Mastermode, Staking, Kraniki Krypto i wiele innych wiadomości o kryptowalutach. Dziś chciałbym przedstawić Wam bardzo ciekawą stronę STAKECUBE, na której możemy codziennie otrzymywać za darmo tokeny, możemy ich wypłacać, możemy je pozostawić na stronie dla stakingu i mastermode. A więc zaczynamy. Pierwsze, rejestracja. Klikamy Sign Up, wpisujemy swoje imię, jakie chcemy, żeby było na stronie, e-maila, paszport, potwierdzamy captcha. Następnie na e-maila dostaniemy link potwierdzający, potwierdzamy i możemy się już w tej chwili zalogować. Logujemy się na konto, zaznaczamy przejście dla pieszych, weryfikujemy, logujemy się. Tak wygląda strona główna. Przechodzimy, klikając na ten kwadracik i zjeżdżamy na dół do Community. Klikamy na Community i tutaj klikamy VZ. Na samym końcu czwarte ikonkę. I mamy stronę, gdzie codziennie otrzymujemy darmowe kryptowaluty. W tej kryptowaluty, które są do odebrania w danej chwili, są podświetlone na zielono. Klikamy. Odczekujemy chwilę. Zalicza nam. Następna, następna, następna i następna.
Po odebraniu wszystkich zielonych, tutaj wyświetla się strona ten czas na pomarańczowo i pokazuje nam, ile czasu do następnego odbioru pozostało. Czyli do jutra 24 godziny, jutro znów możemy. Tych monet do odbioru jest codziennie od 10 do 20. Następnie cofamy się na stronę główną, klikając znów w kwadraty ten i wallet. I tutaj mamy już na głównej stronie jesteśmy, gdzie nam dodało nasze te monety. Tutaj mamy wszystkie je wykazane, które w tej chwili posiadamy. Ile możemy je wypłacić lub dopłacić, wypłacić. Klikamy tutaj na strzałkę w dół, że chcemy wpłacić, wypłacić, strzałka w górę. Tutaj możemy, klikając, możemy wymienić je na inną walutę, na przykład SCC, czyli STAKECUBE, możemy wymienić na BTC. Klikamy wymień, przenosi nas na giełdę i w tej chwili tutaj możemy sobie wymienić daną walutę. Na przykład, o właśnie jest ona tutaj, ten SCC, wymieniamy na Bitcoina, wyznaczamy sobie cenę i możemy Wracamy na stronę główną. OK. Jesteśmy z powrotem na stronie głównej. Tutaj następnie mamy tak, możemy oprócz wypłaty, wpłaty lub wymiany na inne walutę, mamy przy każdej walucie, że ta dana kryptowaluta może być stakowana, może być mastermode, wymieniana. Mastermody, które są w tej chwili wolne, oznaczone są tutaj. Mamy jeden i że jest tyle miejsc wolnych. Tutaj mamy w Dashu tyle miejsc wolnych i w PIVX mamy 7 w tej chwili wolnych. Wystarczy, że klikamy PIVX.
Mastermode i mamy, że jest 7 miejsc wolnych, ale musimy mieć 50 PIVX, żeby móc uczestniczyć w zyskach. Będąc jeszcze na tej stronie, na każdej z tych tak walut po kliknięciu możemy wziąć overview i zjeżdżając na dół mamy swojego do wpłat. Mamy swój adres, który możemy skopiować i dopłacić pieniądze oraz rubrykę do wypłat, gdzie zewnętrzny jakiś portfel wpisujemy jak waluty, jeśli mamy kod 2T, potwierdzamy kodem, jeżeli nie mamy, nic nie musimy robić, wystarczy potwierdzić captcha, po potwierdzeniu withdraw i to jest wszystko. Żeby dowiedzieć się, ile zarabiamy i jak zarabiamy, klikamy tą pozycję, czyli Activity. Mamy tutaj depozyt, wpłata właśnie i dzienne naliczenia, jakie dostaliśmy. Następny earning i tutaj mamy pokazane, ile w danym dniu zarobiliśmy, zatrzymanie monet na tej stronie, ile w ciągu 7 dni, ile w ciągu 30 dni. Tutaj są poszczególne dni pokazane, ile żeśmy zarobili. I tak jest przy każdej kryptowalucie. Na stronie pierwszej wracamy. Jest jeszcze tutaj koparka, ale w tej chwili to się nie opłaci, za duże są koszty. Ok, na dziś wszystko. Dziękuję.